Dzień dobry wszystkim. Chciałbym Was oficjalnie poinformować, że zaczynam tworzyć mój własny sojusz Galaxy Life. Dlaczego dopiero zaczynam? Gdyż w grze jedynie sojusze można tworzyć, nie można do nich dołączać, ani też żadnych innych rzeczy robić i nie da się walczyć. To dopiero zostanie w- zaimplementowane później. Więc skoro mam już możliwość stworzenia sojuszu, osiągnąłem ten poziom piętnasty yy, właśnie przed chwilą, yy, to chciałbym Wam tutaj już dać możliwość zagłosowania, jaka, jakie mają, jak ma wyglądać ten sojusz, czyli te podstawowe informacje. Czyli jak widzicie, tutaj macie ankietę, do której macie link w opisie. Możecie zadecydować, jaka będzie nazwa sojuszu, czyli tutaj możecie sobie dać jakąś nazwę, nie wiem, na przykład Wataha w Wilczequ, nazwa dowolna, jaka Wam się tam marzy. Yy, najpopularniejsza odpowiedź wygra, jeżeli będzie mniej więcej, yy, no na pewno będzie bardzo dużo różnych opcji, więc po prostu wybiorę sobie ta, która mi najbardziej odpowiada, bo zgaduję, że na pewno nie będzie jednoznacznej odpowiedzi, po prostu jakoś tam wybiorę jakieś, yy, połączę jakieś popularne nazwy, zobaczy się mm, logo sojuszu, czyli tutaj będzie ten właśnie mm, wzór w tle, tak jak to się nazywa w grze. Mam tutaj y, właśnie takie kolory, mam taki y, pięć kolorów, które mają taką rysę, czyli niebieski, czerwony, zielony, czarny i różowy. Następnie te same kolory, tylko takie mają jakby dwa odcienie, dlatego tak to nazwałem w ankiecie, że tutaj jest taki ciemny, a tutaj taki jaśniejszy. Chyba tak to można określić. No i tutaj mamy takie y, połączenie jakiegoś koloru, mm, jednego z tych właśnie poprzednich z białym. Czyli mamy tutaj taki na przykład y, niebiesko-biały, czy czerwono-biały, zielono-biały, czarno-biały, no i różowo-biały. Więc tak to właśnie określiłem, żebyście wiedzieli, o co tutaj chodzi. E, Następnie logo sojusz, czyli ten kształt tego e, loga. Tutaj macie właśnie te kształty, jest pięć kształtów, kółko, no i właśnie ta reszta tak właśnie wygląda. Więc możecie wybrać właśnie. No i ikona to jest do wyboru do koloru, bo aż piętnaście ikon jest do wyboru. Jedną trzeba niestety, na jedną trzeba się zdecydować. Tak one właśnie wyglądają. Tak prezentują się na mm, logo. Takie właśnie ikony. Nie wiem, ak-, nie wiem, akurat mi żadna jakoś tak specjalnie nie podoba. Ta pomarańcza wygląda tak bardzo interesująco, bo się tak wyróżnia spośród pozostałych, bo nie ma jakby głębszego związku z grą. E, no i po prostu sobie wybieracie tutaj jakiś kolor, no, żeby mi się jeszcze klikło, jakiś kształt na jakąś ikonę. Klikacie tutaj prześlij, no i gotowe. No ja tutaj sobie będę mógł później zobaczyć, jaka wygrała nazwa, jaki kolor, jakie logo, znaczy jaki kolor, jaki kształt i jaka ikona. No i zadecyduję. No właściwie tak jak będzie najpopularniejsze, to takie wybiorę. Jeżeli będą tutaj właśnie takie jakieś właśnie sporne, że dwie odpowiedzi będą miały tyle samo głosów, to jakoś tam wybiorę albo zrobię jeszcze kolejne głosowanie, gdzie to y, już rozwiążone, po prostu będzie je- dwie opcje, co nie, tylko no to wtedy trochę mała szansa na kolejny właśnie, mm, kolejne takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt. No i tak to będzie wyglądać. Czekam na wasze, mm, e, na wasze wypełnione ankiety. E, Przez jakiś czas, prze, przez jaki czas będzie otwarta ta ankieta? Mm, nie wiem, może jakiś tydzień, może więcej, zobaczy się, bo i tak te sojusze nie, nie zostaną wprowadzone szybko. Zobaczy się kiedy. Więc tak to wygląda. Czekam na wasze ankiety. Cześć!